Dzień dobry widzowie. Dopiero wróciłem z pracy, zjadłem obiad z kolacją widzowie. Teraz przed chwilą sprawdziłem, ile jest na kanale subów. Jest 2428 subów. I to idzie, widzowie. Widzę, że subujecie, udostępniacie, widzowie. Bardzo się z tego cieszę, widzowie. Subujcie, udostępniacie, widzowie. Bardzo z tego się cieszę, a dostaniecie za to nagrodę. Ale kiedy? Na razie wam nie powiem. Na razie subujcie i udostępniajcie. A co będzie dalej, to wam w następnym odcinku powiem. Widzowie. Kobra ode mnie spóźniony prezent urodzinowy dostała jeszcze. Dodatkowy prezent. A no właśnie, bo już Kobra otworzyła. Właśnie. Taką suszarkę jej kupiłem, widzowie. Zaraz wam pokażę, bo już Kobra otworzyła. To była bardzo ciekawa. O, taką suszarkę dostała ode mnie. Z opóźnionym prezentem, bo opóźnione. Widzowie. Śmiga. No, wiadomo, na to jest gwarancja. Taką suszarkę ode mnie dostała z opóźnionym prezentem. Taką suszarkę dostała. I jeszcze do tego w komplecie jest coś takiego. O. Widzowie, już Kobra rozwaliła opakowanie. A prosiłem, żeby nie rozwalać, bo w razie czego jakby coś nie tak, jest na to gwarancja. Tutaj taka instrukcja, widzowie. Przed pierwszym użyciem prosimy uważać. Przeczytać instrukcję i ulotkę zachowaną przy tym. O, coś takiego. Jak widzicie. No, ode mnie widzowie Kobra jeszcze dostała właśnie taką fajną suszarkę. Widzowie. Bardzo dobrze się podoba taka suszarka. Do tego coś takiego. Widzowie.
Dać kobietom coś. Zobaczcie, co się dzieje. No, bez komentarza, widzowie. Bez komentarza. Widzowie, za kilka dni Patronite będzie aktywny, bo dostałem właśnie pocztą mailową to, że jest wszystko potwierdzone, ale trzeba czekać. Przez to, że była majówka, widzowie, to się wszystko, widzowie, opóźnia. No i wiadomo, widzowie, jak już będzie aktywny Patronite, będziecie tam przelewać pieniądze na ten cel. Zobaczycie to niedługo, mam nadzieję, że w tym tygodniu. Mam nadzieję, ale to nic nie wiadomo, widzowie, bo to nie ode mnie zależy, tylko od firmy Patronite'a. No tego zależy, dlatego mi jest ciężko to powiedzieć, widzowie, ale jak będzie aktywne już, to po prostu wam pokażę i będziecie tam wpłacać na Patronite, plus do tego będziecie dostawali nagrody różne. A jakie, to wam nie powiem. To jest moja słodka tajemnica, dowiecie się wkrótce. Jak się uzbierze, widzowie, tyle, to albo wybierzemy z wami, widzowie, albo konsola, albo laptop, albo komputer. To wszystko w zależności, ile się nas zbierze na Patronite, to razem wspólnie wybierzemy, co jest opłacalne. Konsola, czy laptop, czy komputer. To jest w zależności, widzowie, od was. Piszcie na komentarzach, łapki w górę, subujcie. Pamiętajcie o tym, widzowie. No i dziękuję, że jest 2428 subów, widzowie. Zajebiście idzie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Żegnam się, widzowie, subujcie dalej tego typu.